Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj film specjalny z GTA, ponieważ wyszła właśnie nowa aktualizacja. W tym momencie Bachusowi pobiera się ta aktualizacja na PS5 bodajże, a na PC ja już mam, także ruszamy. Ten odcinek pojawi się dosłownie zaraz po nagraniu go na kanale. I myślę, że zrobimy sobie taki, wiecie, mały, mały maraton. Pierwszą rzeczą, którą będę chciał sprawdzić, to czy koło fortuny działa, bo Bachus coś mówił, że może będzie działać w Polsce, nie? Bez oczywiście VPN-ów, bez innych rzeczy. Ogólnie, jeżeli pomysł wam się podoba, odcinek wam się podoba, chcecie więcej jakby takiej małej, Jezu, jakby to nazwać, przed chwilą to tak nazwałem. Żebyście dostali taką serię filmów z aktualizacji, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też suba, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki w opisie pod filmem. Czy możemy zakręcić? Nie możemy, nie możesz korzystać z tego zajęcia. Czyli panie Bachus, dalej nie możemy korzystać z koła fortuny w GTA Online, jeżeli jesteśmy Polakami. No i jeżeli nie korzystamy ze zdradzieckich VPN-ów do tej gry oczywiście. Także koło fortuny nam odpada, ale proszę państwa, co pojawiło się nowego? Na pewno są nowe samochody, na pewno pewnie jakieś nowe rzeczy, które będzie można robić, może ta nowa miejscówka. Mamy gotowy napad na kasyno w razie W do sprawdzenia i mamy gotowy napad na Cayo Perico i to na pewno też sprawdzimy. A teraz tak, przede wszystkim, proszę państwa, patrzmy tutaj, Legendary Motorsport. Mamy pokazane nowe 4 samochody dostępne w GTA. The Criminal Enterprises, to jest ta aktualizacja najnowsza. Czteroosobowy Obi Omnis EGT, który wygląda jakoś tak, z 1 795 000. Nie wygląda źle. Dalej, jednoosobowy samochód wyścigowy za 3 miliony prawie. LM87, który wygląda jak to RR90, tak? Coś takiego. Supergwiazda LM87 zasłynęła wyścigowym rodowodem opartym na szybkości i niezawodności. No okej, samochód tego typu tak zwany. A Lampadati Corsita za niecałe 2 miliony. A, to jest super samochód czy sportowy? Raczej do Koketa bym to chyba porównał. A, rośnie ci ciśnienie, tętno serca też, temperatura ciała jest porównywalna ze środkiem ogrzewającym ogrzewanej pizzy, odgrzewanej. No okej. I mamy Pegassi Torero XD, Ksokso. Ksokso mamy. Za prawie też 3 miliony. Pegassi Torero przypominał klasyczną gwiazdę PR. Z kolei XO oferuje coś znacznie bardziej urokliwego.
Okej, i jaki to jest samochód? Możecie śmiało w komentarzach pisać, co to są za samochody w ogóle. Więcej pracowników do magazynu zatrudniliście, nową szefową całej operacji będzie Lupe i myślę, że zdoła rozkręcić ten biznes, odezwę się, gdy już zacznie pracę. Okej, czy to jest właśnie ta nowa rzecz związana z dzisiejszą aktualizacją, tak? Może coś takiego? Zobaczymy. Odwiedź Music Locker, aby posłuchać wyjątkowej muzyki, okej. To mnie nie obchodzi, aczkolwiek właśnie ciekawi mnie, w jaki sposób oni to teraz ogarnęli. Dodajmy się do SecuroServ, żeby obczaić, czy coś nowego dostaniemy. Czy dostajemy jakąkolwiek nową informację odnośnie właśnie tej aktualizacji? Trzeba, wiecie, porobić teraz... O właśnie, nowe bronie są jeszcze. Trzeba porobić taki trochę obchód po naszych firmach. O, jest agent ULP.
Knock, knock. <laughs> This is your friend in high places. It's been a while. I haven't spoken to you since Operation Doomsday. I know I never thanked you for saving my ass back then, and I'm not going to. It's against agency policy. And now down to business. I can't tell you much as long as you're still just a civilian. But I can tell you this. It's hot as hell outside, and gas prices are through the roof. We can't change the weather, but maybe we could do something about the price at the pump.
To jest prawda, to jest prawda.
You think you know what's behind it? Well, the correct answer is no, you don't. Forget everything you've heard in the news and forget all the brain-dead conspiracy theorists on Life Invader. Now, you want to know the truth? Well, we're going to need to bring you in. We're prepared to swear you in as a special field operative.
O, specjalna operacja w terenie, proszę państwa.
You'll be one of us, working under our umbrella. Only you'll be significantly better paid.
Okej. Dobra.
Sound good? Then report for duty at IAA headquarters.
Jasne. Zgłoś się do siedziby IA. IA! Do siedziby IA mamy się zgłosić. Ogólnie wpadniemy sobie jeszcze do Franklina obczaić, czy coś się tutaj zmieniło. Lecimy tak, zobaczyć na pewno nową broń, jeszcze zaraz nowe samochody obczaimy. Na pewno jakiś tuning samochodów będzie. Mamy 11,5 miliona, aczkolwiek jeszcze, wiecie, mam różowy diament na pewno na Cayo Perico i złoto w kasynie na trudnym, więc myślę, że koło tych 13-14 milionów tak mamy na spokojnie w tym momencie do wydania. Siema Franklin, tutaj nasza baza jest. Ja przyszedłem tak naprawdę pod Popitos do bazy. <laughs> Przyszedłem odebrać pieniądze, bo się tu kotłują ponoć w sejfie. Więc przyszedłem po stos gotówki. Jak to Bachus zawsze mówi, warto sobie tę kaskę zbierać, bo ona się sama, wiecie, generuje i zawsze to coś. Już 100 tysięcy zebrałem tak naprawdę z dwóch klubów w tym momencie. Także git, okej, sprawdźmy sobie jeszcze. O, opuść pojazdem, wyjdź po prostu z agencji. Dobra, agencja nas teraz tak nie obchodzi. Obchodzą nas kolejne rzeczy w tej aktualizacji. Czyli tak, to IAA całe trzeba zrobić.
W teorii właśnie się ogarną, ludziom tak zupełnie odbija, wszyscy zarobimy, wpadnij, a ja ci wszystko opowiem. Czy to jest tak, że teraz właśnie każdy biznes będzie miał jakby osobną ścieżkę fabularną jeszcze do opowiedzenia, że Tony nas zaprasza, asystentka nas chce tam zaprosić? Czekajcie, sprawdźmy sobie Southern San Andreas. Część The Criminal Enterprises, czyli mamy tu jeden samochód, dokładnie. Ej, czemu tylko? A, wyróżnione, patrzcie, to chyba zrobili, że teraz są wyróżnione samochody tylko z ostatnich aktualizacji, nie możemy na dół pójść. Trzeba dać... Możemy dać wszystko? Mamy specjalne, mamy motocykle. Ej, zrobili takie tabelki teraz w ogóle. Część motocyklistów. Okej, a gdzie są... Dobra, czyli aktualizacja najlepsza powinna być na górze chyba. Luksusowe The Contract, terenowe The Contract, czterodrzwiowe. Dobra, czyli The Criminal Enterprises mamy ten jeden samochód Bravado Greenwood na dobrą sprawę. I czy w Warstocku jest coś nowego? Sprawdźmy to. Tutaj tylko Cayo Perico Heist, czyli tutaj nic nowego nie widzę. A Arena pewnie też nic. A jeszcze może Benny? Jak myślicie? Benny będzie coś miał nowego u nas w asortymencie? Asortyment Benny. Bravado Gauntlet. Ale to chyba wszystko było tutaj, nie? Możecie oczywiście w komentarzach pisać, jeżeli czegoś nie było jednak. A wydaje mi się, że u Bennego się chyba nic nie zmieniło. Ten samochód chyba już był, nie? Wcześniej. Mam wrażenie, że go nawet przerabię. Choć... A ten był taki? Bravado Yoga? <laughs> Zrób mi jogę. Agent 14. Jak tam idą interesy? Pocisz się już, jeżeli nie, to sprawdź, po ile teraz benzyna. Ja dostałem właśnie cynk, żeby sprawdzić, jak tam nasi znajomi z sektora prywatnego sobie radzą. Wpadnij do bunkru, gdy będziesz mieć czas. Mam dla ciebie kilka zleceń. Czyli na to wychodzi, że faktycznie już dostaliśmy info z bunkru, dostaliśmy info z naszego klubu nocnego, dostaliśmy info jeszcze od asystentki, czyli możliwe, że to jest info odnośnie czego, czekajcie. Asystentka to na przykład paczki? Że to wszystko zostało ulepszone, a to U to jest chyba ten agent, tak? Aby rozegrać aktywną obecnie misję ULP. To jest chyba to właśnie, po co przyjechaliśmy, nie? Dobra, sprawdźmy sobie to. O, Paweł jest online już, Paweł też pewnie aktualizację będzie sobie zaraz sprawdzał. Wydaje mi się, że nie mamy nic w sektorze usług do kupienia. Aczkolwiek właśnie, czy mamy ten taki nowy budynek gdzieś zaznaczony, pokazany, gdzie będziemy mogli obserwować samochodziki, czy nie? Chyba tak nie bardzo.
Obowiązuje obecnie zwiększone nagrody za wybrane zajęcia w GTA Online. Sprawdź skrzynkę e-mail. A przez ograniczony czas motocykliści, prezesi, przemytnicy broni, posiadacze klubu nocnego otrzymają 2 razy nagrody za wyzwania. Tak, no to to jest specjalnie po to zrobione, żebyście właśnie robili te stare biznesy. Żeby włączyć bardziej stare biznesy. Ja chcę przypomnieć, że teraz Cayo Perico nie będziecie mogli sobie powtarzać, bo ponoć macie to co 48 minut jakoś Cayo Perico. No, oprócz tego kasyno też co tam ileś minut, także wiecie, trzeba będzie trochę odczekać. Okej, robimy misję. W pojedynkę odprawa poufna szczebla federalnego. ULP. O, i mamy nowe stroje, które pewnie będzie można zgliczować, żeby sobie je zapisać w sensie, nie? Dobra, bierzemy sobie takiego i sprawdzamy misję. ULP wywiad.
All right, let's get you sworn in. Raise your right hand. I do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States as interpreted by my immediate superiors in the IAA. My duties may include interrogation, phone tapping, suppressing reports, inventing reports, paying bribes, taking bribes, the trafficking of drugs and arms, the misappropriation of funds, and lying to the American people whenever strategically necessary. So help me God. I'll take your silence as an enthusiastic consent. Congratulations. Welcome to the IAA, Agent. Earpiece working?
Dobra, jesteśmy. Słuchawka ci działa dobrze, bo twoje pierwsze zadanie zaczyna się natychmiast. O, Greenwoodem będziemy jechać.
I've sent you some moving, and I'll brief you en route.
Mamy tym Greenwoodem jechać. Bravado Greenwood, Muscle Car, proszę państwa. Nowy pojazd, ale właśnie to jest moje pytanie, czy mamy tym jechać?
Publicly available facts.
Bo wiecie, ja bym się przejechał szczerze moją kurumką, ale okej.
The agency has been granted unlimited resources to
Dobra, zwróćmy sobie pojazd osobisty. O właśnie, tu jest jeszcze nerw oprócz Cayo Perico, to jest nerw opresora. Ja pierdzielę, czym ja teraz będę latał na kasyno? Teraz nie będę mógł już robić tylko na przykład napadu na Cayo co chwilę, więc będzie lipa. Trzeba będzie robić 2 napady, a później nie wiem, się zastanawiać co dalej nad życiem.
Your assignment is to
Twoim zadaniem jest otworzyć moim ludziom dostęp do jego dokumentów.
see if
Zobaczymy, czy znajdę nitkę prowadzącą do kłębka. Okej. W ogóle powiem wam, że ostatnio po jednym z shortów dowiedziałem się, że część ludzi naprawdę nieironicznie korzysta z Dukes of Death, który jest brzydszy, gorszy, gorzej się prowadzi, jest muscle carem w porównaniu do Kurumy. Przecież Kuruma jest taka piękna. Kuruma jest świetna, a ludzie są co z Dukesa korzystają. Jak to możliwe? Nieironicznie całkowicie. Co jest?
No i tak kurumka lepsza, pozdro. Zawistni ludzie od Dukesa, bo za darmo go dostali. Dobra, podjechaliśmy sobie tym Greenwoodem. Ten Greenwood nie jest taki zły, szczerze. Mam takie wrażenie, że wcale się źle nim nie jeździło. Taki muscle car, ale już podchodzący pod normalne samochody, bym powiedział. W ogóle z tego co widzę, tutaj Bachus wysłał informację, ile ten update ma giga jakby na danych platformach. I najwięcej ma na Xbox Series? 12 giga ponad? Co jest? Tam cokolwiek, co łączy Dugganów z windowaniem cen, oni to znajdą, okej. Znajdź i zhakuj komputer Masona Duggana. I to robimy... A, tego Duggana! Ej, to jest nowy interior chyba, nie? W ogóle w tym interiorze jeszcze nie byliśmy. Także możemy sobie go tutaj poznać. Czy my musimy się skradać? Nie wiem, ale w razie W wolę się skradać. W ogóle przypomina mi ten strój i takie skradanie się w tym momencie. Powiem wam, przypomina mi to strasznie GTA San Andreas. Jak robiliśmy tę misję właśnie z kradnięciem paczek od tego wojskowego dziada takiego w domku, nie? Też się CJ tak skradał, też jakiś płaszczyk taki miałem podstawowy zielonego koloru i mniej więcej tak to wyglądało. Ej, to by mogło być ładne mieszkanie do kupienia przecież. Jest komputerek, ja chcę zobaczyć, co tu jest.
Familiar with the program. We've been going third party.
Okej, mamy łazienkę, super. Ej, czy to będzie mieszkanie do kupienia? Wygląda tak całkiem fajnie, nie? Chyba że jest do kupienia ten interior, to przepraszam. Nie wiem, nie mam tego. Dobra, mój komputer, zhakuj komputer Masona Duggana. Kliknij na urządzenie zewnętrzne. Brute force. Dobra. Okej. Gaz, oil, pewnie, gaz, gazolin będzie, okej. Po prostu benzynka, rozumiem, gazolin. I teraz co? Zhakuj komputer Masona. Jak rozumiem, ten hak już leci. Tak, już poleciał hak. Wyjdź z mieszkania, nie możemy nic więcej zobaczyć. Ciekawe, czy można było inne opcje sobie sprawdzić.
Smoking gun and the Duggins
Patrzcie, a teraz bez skradania się praktycznie.
how they're doing what they're doing, <laughs> but get this.
Tu nikogo nie było praktycznie, nie? Też.
Clowns at the Bureau.
Dobra, wychodzi na to, że pewnie na szybko można było to zrobić.
Hands on it before the Duggins do.
Zanim zrobią to ludzie Duggana, okej. Dobra, gro, idziemy dalej w takim razie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz AB, odszukaj sprzęt w placówkach FIB. FIB chce sprzedać Dugganom 4 elementy sprzętu, 2 znajdziesz w siedzibie FIB, a 2 kolejne znajdują się w magazynie FIB. Dobra, gdzie to jest? To jest tu i tu.
A, duże pojazdy. O kurcze, ej, patrzcie, nie możemy z kosatki skorzystać. A mogę skorzystać, sprowadzić pojazd osobisty, okej? Dzięki, dawać mi kurumkę. No to wracamy do korzystania z kurumki. A ten Greenwood gdzie jest? Ej, patrzcie, gdzie Greenwood jest ustawiony, pod ścianą w ogóle. Dobra, wsiadam do kurumy po prostu, pozdro. A dwa znajdziesz, dwa kolejne w magazynie FIB, no dobra. I czy ja będę musiał 4 razy jakby wracać do tego, czy jak to wygląda? Nie dziw się, że FIB jest w tę sprawę zamieszane. Nie ma chyba takiej działalności amerykańskiej, żeby... Okej, dobra, no FIB jest we wszystko zamieszane. Na to wychodzi. Dobra, pojedziemy sobie tędy, sorry gościu. Jeździ się w kasku na motocyklu, pozdro. Bez kasku można odpaść. A wiedzieliście, że kask GTA Online dodaje takie same parametry jak kask w życiu prawdziwym? <laughs> Kask orzeszek w życiu prawdziwym?
You have been given a standard issue
Dobra, nie wiedzieliście pewnie, jak działa kask w GTA Online, no. Czy działa, czy nie. A ja wiem, były testy prowadzone na ten temat. Za pomocą strojów konserwatorów można wejść do siedziby FIB bez wzbudzania podejrzeń. Pracownicy FIB zostaną jednak zaalarmowani, jeśli zobaczą cię z bronią.
Uniforms.
Okej, czyli czekajcie, możemy to zrobić w stroju. Czyli możemy to zrobić na sprytnie. Okej, spróbujmy to zrobić na sprytnie. Powiem wam, że na sprytnie możemy spróbować. W końcu dzisiaj jest odcinek z próbowania. Pierwszy raz to robię. Nie mam pojęcia, ja nie jestem bachusem, nie jestem też innymi osobami, które mają dojścia lub myślą, że mają dojścia do jakichś tajnych informacji. Ja wolę sobie jakby poznawać nowe rzeczy poprzez właśnie poznawanie ich po prostu. W ten sposób sobie poznaję nowe rzeczy. Dobra, aby się przebrać, okej. Przebieramy się. O, Bachus włącza GTA właśnie. Dobra, ty, nowy strój. Ale śmieszny.
Honestly, it doesn't need to be much.
I co, jakbym sobie teraz ten strój zapisał, to miałbym taki strój pewnie, nie? Dostępny. Dobra. Jesteś tam w pracy, emanuj spokojem, pewnością siebie i nudą. Nie ma problemu. Ale kurumka opancerzona w razie W jest przygotowana. Okej, gdzie jest wejście? Tu jest wejście, jo. Od góry jest wejście? Dobra, tak. No tutaj widzieliście, już wpadaliśmy wielokrotnie. Wchodzimy sobie do środeczka. Dzień dobry, witam państwa bardzo, bardzo serdecznie.
On you go.
Możemy odszukaj sprzęt w placówkach FIB. Nie ma problemu. A mogę biegać? Siema, kolego. O ty, do ciebie mówię, koleżko. Ha, śmieszny masz kubraczek ubrany. Dobra, jedziemy stąd. To już byliśmy w tym miejscu ogólnie, nie? Tutaj w przygotowaniach na kasyno robiliśmy często właśnie ten budynek, ale piętro może mamy inne. Nie, no pewnie to samo jest, znając życie.
Be careful. If they see you outside the construction area, they'll smell a rat.
Dobra, ostrożnie, jeśli zobaczą cię poza terenem budowy, wyczują kreta.
We've been combing through the files we got from Duggan, and it looks like there are two items at this location.
Oj, to mnie tu nie może już być.
A tablet and some kind of miniature data storage device.
Tablet jakiś miniaturowy, spróbuję...
See if you can find them.
Dobra, dobra, bo tu jest teren budowy, tu powinienem móc przebywać. Dobra, broń mamy, ale jej nie chcemy używać na ten moment. Tu jest jeszcze teren budowy. Możemy ich załatwiać jakby? Ty, nie mam pojęcia, widzowie. Dobra, próbujmy. Właśnie zastanawiam się, czy trzeba będzie ich załatwiać, tych chłopów. Tutaj widzę, że jest jakaś ścieżka tędy. Tutaj pewnie mogę wejść do środka, na to wychodzi. Oj, nie mogę tu wejść do środka jednak. A tu? Też nie. Może to jest taki checkpoint tylko. O kurczę, dobra, pytanie brzmi, czy ja mam ich zabijać, czy nie mam ich zabijać, nie? To jest moje pytanie za 100 tysięcy punktów. Bo no przejść tędy już nie przejdziemy. Z tego co widzę. Dobra, oni chyba też nie słyszą za bardzo. Dobra, testujemy. To jest pierwszy raz. Testujemy całkowicie od zera wszystko, nie? Więc pamiętajcie o tym. Tu jest przejście na kible. Tutaj ten obserwuje. O kurczę, wszedłem w sam środek ich. Dobra, to pomieszczenie mam wrażenie, że będzie wrażliwe. Przeglądać internet na tym komputerze. Ja nie chcę internetu przeglądać na tym komputerze. Jestem praktycznie u nich w środku. Ej, ja nie chcę przeglądać internetu na tym komputerze. Dobra, ale przez tych też nie przejdę przecież. Ani przez tych. Chłop mnie widział. Ej, ten chłop mnie widział. Idzie za mną centralnie. Ten chłop też mnie widział. O kurcze, pieczone. Ej, nie mam pojęcia, gdzie mam iść, tak na dobrą sprawę. No kompletnie nie mam pojęcia, gdzie ja mam skoczyć. Odszukaj sprzęt w placówkach FIB. Co to znaczy odszukaj sprzęt? To jest bardzo lakoniczne nazewnictwo. Dobra, czy to tu będzie jakiś sprzęt, czy nie?
Czy ja mogę tutaj tylko, patrzcie, ja mogę tylko tutaj internet przeglądać jakby. Myślę, że chyba, kurczę, zrobię na początek na głośno to. Ewentualnie, patrzcie, spróbujemy pozabijać ich na cicho. Zobaczymy, czy to coś da. Dobra, załatwiłem jednego. Jest git. Jakby chyba wychodzi na to, że możemy ich załatwiać po kolei. Tak czy nie? Chyba tak. Dobra, załatwiamy ich na cicho w takim razie teraz. Dobra, dobra. Jednego załatwiliśmy. Dobra, drugi załatwiony na cicho. Nie wiem, jakich rzeczy szukamy. To jest ten problem. Teraz tak, tych mógłbym załatwić, mam wrażenie. Tych dwóch. Dobra, załatwiłem tych dwóch gości. Nie wiem, czego my szukamy. Na cichutko. Zbiera sprzęt FIB. Dobra, mam jeden sprzęt. Sprzęt jeden zdobyty. Nawet nie wiem, co podniosłem tak naprawdę, ej. <laughs> Faktycznie, nie mam bladego pojęcia, co ja podniosłem. Czy ja mam nadzieję, że mogę podnieść te wszystkie rzeczy, że nie będę potrzebował jakby wbijać 30 razy do tego miejsca po ten sprzęt, że nie trzeba 4 osób faktycznie. Dobra, sprawdźmy to, czy oni tam są sami. Chyba tak. Dobra, nie zdążyli zareagować. Tutaj mamy wielkie pomieszczenie, do którego nie mogłem wejść. Tędy też nie mogę tam wejść. Nie fajnie. Dobra, dostaję gość hitka, bo to jest ten w toalecie. Czyli na to wychodzi, że ja będę musiał chyba wszystkich załatwić? Nie wiem, mogę toaletę sprawdzić, ale ja bardzo wątpię, żeby sprzęt FIB leżał w toalecie na wyciągnięcie, wiecie, dłoni. Po prostu załatwię ich wszystkich, no, na to wychodzi na ten moment. Okej. Dobra, który kogo obserwuje teraz? Ten nie obserwuje nic. Tego nikt nie obserwuje. Okej. Spróbujmy ich pozałatwiać w takim razie. Pyk, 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 pyk i pyk. Dobra, wszystkich załatwiliśmy. No i teraz mamy wolną rękę do szukania sprzętu FIB. Where sprzęt FIB jest? Ja się pytam. Odszukaj sprzęt FIB w placówkach. Dobra, no to szukam. Chodzę dosłownie teraz twarzą po wszystkim, nie? Łażę. Byliśmy w jednym z tych pomieszczeń. O, jest tutaj! Nie mam pojęcia, co ja podniosłem. Ej, naprawdę. Nie wiem, co ja podniosłem, ale widzicie, plus jest taki, że można ich po prostu załatwić tutaj. I się nikt nie skapnął.
Teraz jest zmiataj stąd, okej, dobra. Zmiatamy stąd. O, nową broń trzeba zaraz kupić, jak tę misję zrobimy. Dobra, odszukaj sprzęt w placówkach, także to sobie zrobiliśmy. Co dalej? Myślę, że tego, co dalej, proszę państwa, dowiecie się w drugim odcinku, bo no już wyszło trochę w tym odcinku, także widzimy się już za moment, hej.